12 minut po godzinie 12. Dzień dobry Państwu. Zapraszam na Kurier w samo południe. I już mamy pierwszego gościa. Jest nim Radosław Pyffel, ekspert do spraw chińskich, założyciel studiów Biznes Chiński, Akademia Leona Koźmińskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Zaczniemy od Pekinu. Stany Zjednoczone rozważają bojkot igrzysk właśnie w Pekinie. Tymczasem Chiny ostrzegały wcześniej, że taki krok poniesie ze sobą konkretne konsekwencje. Czy możemy rozumieć, że jest to taki przykład, jeden z przykładów eskalacji na linii Stany Zjednoczone-Chiny?
Oczywiście trwa wymiana ciosów między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. To obserwowaliśmy w czasie tego spotkania na Alasce. Od tego czasu mamy wiele różnego rodzaju oświadczeń, ale nawet nie tylko oświadczeń, ale konkretnych ruchów geopolitycznych, takich choćby Chiny wykonały w Iranie, gdzie właściwie już publicznie zadeklarowały porozumienie z tym krajem. No i rzeczywiście jednym z elementów tej zaostrzającej się rywalizacji jest ta cała dyskusja wokół zimowych Igrzysk Olimpijskich w Pekinie, które mają odbyć się w 2022 roku. Na razie rzecznik Departamentu Stanu Ned Price mówił o tym, że te igrzyska powinny być zbojkotowane przez dyplomatów i przez oficjeli, więc jeszcze nie mówimy o bojkocie sportowców. No ale rysuje się dosyć taki ponury scenariusz bojkotu tych igrzysk. Wydaje mi się, że bardzo prawdopodobny staje się taki scenariusz polityzacji w ogóle sportu czy Igrzysk Olimpijskich, bo im będzie ostrzejsza ta rywalizacja USA z Chinami, tym bardziej może to przechodzić świat sportu. Jest to tym bardziej prawdopodobne, że Japonia niezbyt dobrze, przynajmniej na razie, radzi sobie z pandemią koronawirusa. Są obawy dotyczące czwartej fali już w Japonii. Mówi się o zdjęciu tej sztafety olimpijskiej, która biegnie z pochodnią do Tokio. No a to, proszę Państwa, oznacza zawsze już teraz coraz mniej skrywaną satysfakcję w Chinach, bo Japonia jest uważana za taki kraj zawsze, jeżeli są jakieś problemy wewnętrzne w Chinach, no to podnosi się kwestię tego sporu historycznego z Japonią i ludzie bardzo żywiołowo na to reagują. Znaczy w podręcznikach szkolnych, w całym systemie edukacji tym wrogiem numer jeden jest Japonia. No i w sytuacji, w której ona ma problem z organizacją igrzysk, już widać, że to nie będą jakieś wspaniałe igrzyska. Tak się przynajmniej dzisiaj wydaje, bo to się jeszcze może zmienić. One już zostały o rok przełożone, odbędą się bez udziału publiczności.
Teraz są obawy o tą czwartą falę. No nic dziwnego, że Chińczycy już zaczynają się z tego powodu coraz bardziej cieszyć, zwłaszcza że Igrzyska zimowe w Pekinie mają odbyć się przy udziale publiczności, co prawda pewnie w jakimś tam reżimie sanitarnym, no ale sytuacja Chin w dobie pandemii koronawirusa jest o niebo lepsza. Chin zresztą i Korei, Wietnamu, tych innych krajów Azji niż Japonii.
No właśnie, a jeszcze pozwolę tylko wejść panu w słowo, a co do tych zarzutów dotyczących łamania praw człowieka w Chinach i no można powiedzieć takiej wewnętrznej, trudnej polityki prowadzonej przez Chiny, to często kończy się tylko na takich deklaratywnych, na deklaracjach ze strony innych państw na temat nałożenia sankcji.
No a
Możemy też zresztą wspomnieć, Chiny były gospodarzem letniej olimpiady w 2008 roku i wtedy też podnosiliśmy, to organizacje, które broniły praw człowieka, podnosiły właśnie niestosowność tego wydarzenia akurat tam. Ale najczęściej się okazuje, że jednak państwa współpracują z Chinami, polityka idzie do przodu, interesy są na pierwszym miejscu.
to prawda, to prawda. Sam zresztą pamiętam ten czas w 2008 roku, bo mieszkałem wtedy w Pekinie przed olimpiadą, przed igrzyskami w 2008 roku. No ale teraz sytuacja jest jednak trochę inna, bo ten spór jest zdecydowanie ostrzejszy i przynajmniej Stany Zjednoczone wzywają do większej pryncypialności, chcą przeprowadzić taką akcję skoordynowaną i to też jest różnica w stosunku jakby do epoki Donalda Trumpa, że to nie będą jakby tutaj działania tylko Stanów Zjednoczonych, no ale one mają zostać skoordynowane z sojusznikami amerykańskimi. W ogóle obserwujemy dużo akcji politycznych w sporcie. Ostatnio to klękanie przed meczem, czy klękać, czy nie klękać. Europa Zachodnia klęka, Czesi nie klęknęli przed meczem z Walią, Polacy również okazali ten szacunek czy respekt, nie klękając przed meczem z Anglią na Wembley, no ale mamy coraz więcej już polityki w sporcie. I to, że Japonii idzie źle, uprawdopodabnia to, że no jednak będzie to wydźwięk polityczny tych Igrzysk Olimpijskich w Pekinie, które władze mogą to wykorzystać do promocji, do wzmocnienia swojej legitymacji, do pokazu takiej sprawności, dyscypliny społecznej, siły, rozmachu, także technologii. No zwłaszcza, że tu pojawia się szansa, żeby wypaść dobrze na tle Japonii, która jest w Chinach uważana za takie właściwie kombinację no, wielkiej społecznej dyscypliny i nowoczesnego zarządzania. I teraz Chiny na oczach całego świata miały pokazać, że są lepsze, skuteczniejsze. No to nie wyobrażam sobie, żeby Amerykanie z założonymi rękoma się temu przyglądali. No i na pewno będą próbowali zmontować jakąś koalicję państw, żeby doprowadzić do jakiegoś bojkotu. Choć Teraz mówi się, że to będzie to bojkot dyplomatów, oficjeli, że oni zbojkotują ceremonię otwarcia. Wtedy rzeczywiście miałoby to wymiar symboliczny, tak jak pani wspomniała. No ale jeżeli pójdzie to tak daleko, że nie przyjadą sportowcy, to właściwie takie zimowe Igrzyska olimpijskie no przestaną mieć sens, bo jeżeli spojrzymy na klasyfikację medalową z Pjongczangu z 2018 roku, no to wszystkie te kraje, które bawią się w zimowy sport, to są kraje bogatej północy raczej, czyli kraje zachodu, gdzie przeważają sojusznicy amerykańscy. I jeżeli za Stanami Zjednoczonymi pójdzie Kanada, pójdzie też, co ciekawe, Australia, która ma dużo zawodników startuje w snowboardzie i w jeździe na nartach po muldach, więc i Japonia, no to to już wyklucza dużą liczbę sportowców. Jeśli do tego przyłączą się kraje skandynawskie, a potem kraje Unii Europejskiej, w dużej mierze choćby, no to właściwie zostaje tylko Rosja, Białoruś i prawdopodobnie Węgry, może Korea Północna, plus jeszcze jacyś pojedynczy reprezentanci krajów globalnego południa, którzy uprawiają zimowe dyscypliny olimpijskie. No i wtedy byłby to ogromny, ogromny cios, ale to znowu oznaczałoby tą jeszcze większą polityzację sportu i trochę przyznam szczerze, obserwując te deklaracje i ten rozwój sytuacji, zwłaszcza też, które możecie Państwo uznać, że to nie ma dużego związku, no ale jednak patrząc na Azję uważam, że to ma duży związek, ta sytuacja w Japonii, która teraz jest nie najlepsza, no to uprawdopodobnia taki scenariusz, ale liczę, że on się nie ziści, że skończy się właśnie na deklaracjach oficjeli, na bojkocie ceremonii otwarcia, a zawody zostaną rozegrane, no i również z udziałem polskich sportowców.
To jeszcze na moment pozostańmy przy temacie relacji chińsko-amerykańskich. Już teraz nadszedł może taki czas, żeby ocenić kilka miesięcy od objęcia prezydentury przez Joe Bidena. Wiemy, jaki stosunek do Chin miał Donald Trump i jego administracja, a jak to wygląda w przypadku Joe Bidena?
Nic się nie zmieniło. Rywalizacja Stanów Zjednoczonych z Chinami jest rywalizacją strukturalną, jest to rywalizacja o światową hegemonię, o to, który kraj będzie punktem odniesienia, który będzie jakby ustalał reguły międzynarodowego ładu. Natomiast oczywiście zmieniła się taktyka Joe Bidena w stosunku do tego, co deklarował Donald Trump, który był takim politykiem bardzo widowiskowym, działał bardzo zdecydowanie. To, jak działa administracja Joe Bidena, bo trzeba powiedzieć, że to raczej jest zespół ludzi, to nie jest takie przywództwo no już sędziwego prezydenta, który te wybory właściwie nie wygrał, może sam dla siebie, tylko dla amerykańskiego establishmentu, więc ta polityka jest rozpisana na kilka głosów. To jest tworzenie aliansów, sojuszów i wyłania nam się ciekawa rzecz, bo my w Polsce cały czas mówimy Zachód, Zachód, używamy takich troszeczkę zimnowojennych kategorii, natomiast widać już wyraźnie, że tutaj w stronę Stanów Zjednoczonych pod wpływem tej dyplomacji amerykańskiej Na jej wezwanie odpowiada Australia, odpowiadają Indie, odpowiada Japonia, więc raczej można mówić, że to jest Indo-Pacyfik kontra Chiny, a nie tyle Zachód kontra Chiny, no bo jednak Europy Zachodniej przekonać się jak na razie nie udało. Zarówno Angela Merkel, jak i Emmanuel Macron popierają, ale w taki sposób, że jednak nie chcą się zaangażować, przynajmniej w takim stopniu, jak te kraje, które wymieniłem, co oznacza, że kształtuje się ten podział na Indo-Pacyfik i Chiny, a nie Zachód i Chiny, tak jak często to postrzegamy, jeszcze przyzwyczajeni do XX wieku.
To na zakończenie jeszcze spójrzmy na Tajwan. Jeden z komentatorów agencji Bloomberga powiedział, że Chiny mogą w najbliższych latach podjąć zbrojne działania przeciwko Tajwanowi. No właśnie, czy faktycznie wojna pomiędzy Chinami a Tajwanem może rozpocząć się wcześniej?
Rzeczywiście konflikt kinetyczny wisi w powietrzu. Minister spraw zagranicznych, jakby, no już możemy, szef jakby z dyplomacji Tajwanu, że tak możemy określić to stanowisko, powiedział, że Tajwan będzie walczył do samego końca, już to publicznie zapowiedział, jakby nie zważając na to, czy ktoś przyjdzie mu z pomocą. Od razu wspomniany przez nas wcześniej rzecznik Departamentu Stanu Ned Price powiedział, że Stany Zjednoczone mają taką możliwość i potencjał, żeby walczyć jakby o Tajwan i z pomocą mu przyjść. Natomiast Tajwan zakłada, że być może zostanie sam i że będzie walczył do samego końca. To już ogłosił i to w sumie nawet można powiedzieć jest postawa imponująca, bo te chmury nad Tajwanem się zbierają, tam bezustannie trwają jakieś manewry, ćwiczenia na Morzu Południowochińskim czy w Cieśninie Tajwańskiej. Nowy jakby szef floty indopacyficznej amerykańskiej, Aquilo, powiedział o tym, że nie wierzy, znaczy uważa, że ten konflikt nadejdzie wcześniej niż w ciągu 6 lat nawet. Tak mówił jego poprzednik. On uważa, że będzie to szybciej. Niektórzy przewidują, że będzie to zaraz po tych Igrzyskach Olimpijskich zimowych w Pekinie. Tajwan jest bardzo ważny dla Chin nie tylko ze względów prestiżowych, to nie tylko jest idea zjednoczenia wszystkich ziem chińskich i renesansu, który Chiny przeżywają od kilku dekad, właśnie powrotu swojego państwa cywilizacji, zjednoczenia tych wszystkich ziem, ale przede wszystkim tam jest dostęp do tych nowych technologii. No, Tajwan jest też rezerwuarem, znaczy takim trochę ością w gardle Chin, bo już zrobiono porządek jakby w Hongkongu, wprowadzając to prawo pozwalające karać wszystkich tych, którzy buntują się czy występują przeciwko Pekinowi. Teraz wprowadzono drugie prawo, które pozwala uzyskać przewagę lojalistom w ramach systemu wyborczego, a Tajwan pokazuje, że pewne idee liberalne idee zachodnie mogą się przyjmować w społeczeństwie chińskim i w ten sposób też nie jest jakby na rękę Pekinowi, który już w zeszłym roku zmienił doktrynę i zadeklarował, że zjednoczenie z Tajwanem może się odbyć niekoniecznie na drodze pokojowej. Teraz być może pojawia się taki moment, taka szansa. Widzą to Amerykanie, że te chmury nad Tajwanem się zbierają. Ten Aquilo, wspomniany wcześniej komandor, szef floty na Indo-Pacyfiku, powiedział, że Stany muszą jak najszybciej wprowadzić reformę i wydać te 27 miliardów dolarów, z tym, że no pamiętajmy, że Stany wydały już 4 biliony dolarów w czasie pandemii koronawirusa. Teraz ten program gospodarczy Joe Bidena to jest też ponad 2 biliony dolarów, więc trochę tych pieniędzy do wydania jest, coraz więcej. No i zobaczymy. No gdyby nastąpił tu konflikt kinetyczny i Tajwan zostałby jakby podbity przez kontynent, to wtedy też pamiętajmy, że dla Stanów Zjednoczonych to jest bardzo zła wiadomość, bo osłabia morale jakby sojuszników w regionie i też nie mogą do tego dopuścić, więc no, wisi tutaj w powietrzu konflikt kinetyczny, trwają te manewry, latają samoloty nad przestrzenią powietrzną, gdzieś tam ją delikatnie naruszają i będziemy o tym słyszeć przez wiele tygodni.
I my będziemy... Tak jest.
Tak.
Tak jest i będziemy to komentować. Bardzo serdecznie dziękujemy. Już musimy pędzić dalej, bo radio rządzi się swoimi prawami. 26 minut po godzinie 12. Radosław Pyffel, ekspert zajmujący się geopolityką, założyciel studiów biznes chiński, Akademia Leona Koźmińskiego, a także Instytut Sobieskiego. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję, kłaniam się, dużo zdrowia, wszystkiego dobrego.
Drodzy Państwo, a ze mną w studio jest już dr Krzysztof Jabłonka i za kilka chwil porozmawiamy o czym?
Porozmawiamy o bitwie pod Legnicą.
Ale zanim to nastąpi, to odrobina dobrej muzyki.
Muzyki.
Tak jest, piosenkę wybrała Monika Smarc razem z Aleksandrem Zaleskim. No to specjalnie dla słuchaczy Radia WNET.